Arthur Schopenhauer. Erystyka. Jak wygrać każdy spór?
Do wykładu o erystyce warto się uzbroić w kilka pojęć. Oto niektóre z nich. Erystyka to jest sztuka wywoływania wrażenia w słuchaczach i w rozmówcy, że ma się rację lub że ktoś racji nie ma. Chwyty erystyczne, nazywane też sposobami, fortelami, trikami, sztuczkami erystycznymi, to sposoby prezentowania i obrony lub podważania jakiegoś stanowiska w dyskusji. Triki erystyczne mogą realizować dwa doraźne cele. Defensywne chwyty służą prezentowaniu jakiegoś stanowiska, są sposobem jego obrony. Ofensywne fortele mają na celu osłabienie pozycji oponenta, a więc są rodzajem ataku. Atak erystyczny to zastosowanie ofensywnych forteli erystycznych. Obrona przed nimi sprawia, że nie osiągają swego celu. Chwyty erystyczne mogą, ale nie muszą zawierać rozumowania. Argumenty erystyczne to chwyty polegające na wnioskowaniu. Są przekonujące niezależnie od tego, czy ich przesłanki są prawdziwe i struktura wnioskowania jest prawidłowa. Erystycznymi zabiegami nazywać się będzie fortele nie zawierające rozumowania, na przykład zachowania mające doprowadzić oponenta do irytacji. Argumenty erystyczne, czyli takie argumenty, które zawierają rozumowanie, mogą, ale nie muszą być sofizmatami. Sofizmat to jest argument zawierający błąd. Jest zwodniczym sposobem argumentacji, który ma na celu wprowadzenie kogoś w błąd lub przekonanie go do czegoś przy pomocy niepoprawnych lub dezorientujących rozumowań. Przymiotnik sofistyczny oznacza więc, że argument zawiera jakiś błąd. Błędy w sofizmatach są trojakiego rodzaju. Błędy materialne polegają na przyjęciu za prawdziwe fałszywych przesłanek lub takich, które bezpodstawnie uznano za prawdziwe, pewne lub prawdopodobne. Na przykład takim błędem jest uznanie, że Wikipedia daje nam niepodważalną wiedzę. Zaś błędy formalne polegają na niepoprawnej formie wnioskowania, czyli na błędzie logicznym, w wyniku którego wniosek nie wynika z przyjętych przesłanek. Są też sofizmaty wykorzystujące nieprecyzyjność języka, np. homonimia i wieloznaczność.
Błędy, o których tu mowa, mogą być narzędziem wpływu, perswazji, manipulacji i niedomówienia. Manipulacja w szerokim sensie to wpływ polegający na tym, że działanie jednego systemu zmienia sposób działania innego systemu. W przypadku komunikacji międzyludzkiej wpływ polega na tym, że działanie jednej osoby zmienia coś w innej osobie. Zmienia jej myślenie, emocje, postawy, decyzje, sposób działania. Perswazja jest rodzajem takiego wpływu. Polega na tym, że skłania się kogoś do przyjęcia lub zmiany poglądów. Skłania się kogoś do jakiegoś działania lub do zmiany sposobu działania. W tych wykładach termin manipulacja będzie miał nieco węższy etyczny sens i oznaczać będzie wpływ polegający na tym, że jedna osoba ogranicza wolność innej osoby bez jej zgody. Sofizmaty zwykle są narzędziem dezinformacji. Mogą polegać na kłamstwie, ale częściej polegają na niedomówieniu wprowadzającym w błąd. Niedomówienie wprowadzające w błąd polega na pominięciu niektórych informacji lub faktów, które są istotne dla tematu rozmowy i mają znaczenie dla pełnego zrozumienia danej sytuacji lub przekazu. Niedomówienie takie zawiera w sobie mylącą sugestię. Myląca sugestia to jest niedomówienie, które utwierdza rozmówcę lub słuchaczy w błędzie. Teraz, gdy już jesteśmy uzbrojeni w potrzebne definicje, możemy bez niedomówień mówić o erystyce.